Zostać w najbliższym czasie przewieziony do Polski, przekazał szef MSWiA Tomasz Siemoniak.
Teraz pozostają czynności polegające na tym, żeby sprowadzić Sebastiana M., zatrzymanego Sebastiana M. do Polski i prokuratura, sąd i sprawiedliwy, jak sądzę, spodziewam się w świetle wszystkich faktów, bardzo surowy wyrok wobec tej osoby.
We wrześniu 2023 roku na autostradzie A1 w okolicach Piotrkowa Trybunalskiego Sebastian M. jechał samochodem ponad 250 km na godzinę. Pojazd miał uderzyć w auto, którym jechali rodzice z pięcioletnim synem. Trzyosobowa rodzina zginęła na miejscu, a podejrzany zbiegł do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Był ścigany listem gończym i czerwoną notą Interpolu. Tempo rozwoju odnawialnych źródeł energii zaskakuje nawet najlepsze ośrodki analityczne zajmujące się energetyką, alarmuje Greenpeace Polska. Jak mówi Marek Józefiak, rzecznik organizacji, jeszcze bardziej zaskakuje polityków.
Strategia energetyczna w 2021 roku zdezaktualizowała się praktycznie w momencie publikacji. Obecnie